Witajcie! Dziś wspomnimy znane z czasów PRL postacie, które, mówiąc delikatnie, zdecydowały się odejść z tego świata. Anna Szczepaniak miała przed sobą naprawdę dużą karierę filmową. Była osobą bardzo utalentowaną. Niestety, zdążyła zagrać zaledwie 3 filmach, a najbardziej popularna jest z roli Wieśki w serialu Daleko od szosy. W latach 1974 do 1978 występowała w Teatrze Polskim w Warszawie, a także w Teatrze Syrena. Aktorka poznała Andrzeja Antkowiaka w warszawskim Teatrze Polskim. Przystojny mężczyzna szybko skradł serce młodszej od siebie o 15 lat aktorki. I mimo tego, że był żonaty, to para miała się ku sobie. Niestety plany pokrzyżowała im choroba. Aktor nagle zmarł na tętniaka mózgu. Pani Anna przeżyła załamanie, nie potrafiła sobie poradzić ze śmiercią ukochanego. Na dodatek lekarze zdiagnozowali i u niej poważną chorobę. Aktorka przestała sobie radzić z codziennością. 2 marca 1979 roku rzuciła się z okna. Miała niespełna 28 lat. Zofia Marcinkowska, kolejna młoda, utalentowana aktorka, która zagrała tylko w 3 filmach, w tym w Nikt nie woła Kazimierza Kutza. Dwudziestokilkuletnia aktorka odeszła z tego świata w wyjątkowo tragiczny sposób. Aktorka podczas kłótni popchnęła swojego partnera w taki sposób, że po uderzeniu rozciął sobie głowę. Myślała, że go zabiła i dlatego Zofia postanowiła popełnić samobójstwo, bojąc się tego, że zostanie już sama oraz być może konsekwencji tego czynu. Tak naprawdę jej partner był w tym momencie tylko nieprzytomny. Odkręciła gaz. Co najtragiczniejsze, w tej sytuacji mężczyzna również zmarł. Nie potrafię bez niego żyć, napisała w liście pożegnalnym 22-letnia aktorka. Mirosław Breguła. Choć lata jego największej popularności to lata 90., budowę swojej legendy rozpoczął jeszcze w 80. Był liderem popularnego zespołu Universe, znanego z wielu hitów. Pan Mirosław odebrał sobie życie w 2007 roku. Po jego śmierci szersza publiczność dowiedziała się o tym, że był on osobą uzależnioną od alkoholu. Zresztą wcześniej wcale nie ukrywał tego faktu. W wielu wywiadach mówił na temat tego, że jest w szponach nałogu i że próbuje sobie z nim poradzić oraz że bardzo liczy na to, że w końcu mu się to uda. Niestety, później przyszła kolejna bardzo smutna wiadomość. Okazało się, że mężczyzna choruje na raka krtani. Choroba była już w zaawansowanym stadium, dlatego lekarze, mimo że dawali mu nadzieję, to nie były one duże. W 2007 roku więc postanowił odebrać sobie życie na własnych warunkach w chorzowskiej kamienicy przy ulicy Wandy, w której mieszkał na co dzień. Na ciało natknął się na klatce schodowej sąsiad. Chociaż wieść o zdarzeniu wstrząsnęła całą Polską, tuż przed śmiercią artysta udzielił wywiadu dla Gazety Wyborczej Katowice. Powiedział: nie chcę robić z siebie Jima Morrisona, bo nim nie jestem.
Nie jeden pił. Eric Clapton też miał problemy. Jeden się zapił, drugi wyszedł. Ja marzę o tym, żeby wyjść. Dlaczego mam udawać, że jestem biały, gdy jestem czarny? Mirosław Breguła odszedł w wieku 43 lat. Tomasz Beksiński. Dziennikarz, tłumacz, pasjonat muzyki, który całe życie szukał szczęścia i który niestety tego szczęścia na tym świecie nie odnalazł. Tomasz Beksiński odebrał sobie życie w 1999 roku. Planował to od dawna, wcześniej pisząc listy m.in. do swojej byłej kochanki. Mężczyzna zażył liczne środki nasenne. Wcześniej zapowiedział odebranie sobie życia w felietonie w piśmie Tylko Rok. W internecie można znaleźć ostatnią audycję w programie trzecim Polskiego Radia, którą Tomasz Beksiński tak naprawdę pożegnał się. Przedstawił to w taki sposób, że nikt nie wiedział, co planuje. Dopiero po tym, co się wydarzyło, wszystko stało się jasne. Jego ciało znalazł ojciec. Nie była to pierwsza jego próba. Po raz pierwszy próbował w wieku 20 lat poprzez otrucie się gazem i zażycie środków nasennych. We wrześniu 1997 roku w wieku 18 lat rozwiesił też własne nekrologi, których wykonanie zamówił wcześniej w lokalnej drukarni. W innej próbie rozpuszczony gaz uległ samozapłonowi, co doprowadziło do wybuchu i poważnych poparzeń pana Tomasza. Przy kolejnej próbie po zażyciu środków nasennych uratował go ojciec. Od okresu nastoletniego tak naprawdę przejawiał postawę o cechach rezygnacji i bezsensu życia. Połączenie tych cech z trudnymi wydarzeniami, np. zawodami miłosnymi, doprowadzały do takich właśnie sytuacji. Tomasz Beksiński odszedł w wieku 41 lat. Edward Żentara to aktor, którego nazwisko nie mówi dużo, natomiast znany jest z wielu ról filmowych, telewizyjnych, serialowych czy teatralnych. W 2011 roku postanowił odejść z tego świata w dość drastyczny sposób, którego nie będę opisywał. Trwało to 3 dni. Widzowie pamiętają go z kultowej Siekierezady, ale również z brawurowych kreacji w polskich serialach, m.in. Fali Zbrodni, Dzikim czy Triku. Dlaczego tak wybitny aktor, mąż i ojciec stracił zapał do życia? W dokumentalnym filmie Literatura Niepokorna, poświęconym Edwardowi Stachurze, mężczyzna odniósł się do śmierci bohatera filmu Siekierezady, którego zagrał. Wyznał, że wiele łączy go z poetą Edwardem Stachurą, który w 1979 roku również odebrał sobie życie. W 2011 roku Edward Żentara został znaleziony w swoim służbowym mieszkaniu w Tarnowie. Odnaleźli go tam współpracownicy z teatru, ponieważ nie pojawił się o zaplanowanej godzinie na spektakl, co nigdy wcześniej mu się nie zdarzało.
Miał 55 lat. Kolejną osobą, którą pragnę przypomnieć, był Bartłomiej Frykowski, syn Wojciecha Frykowskiego i ojciec Mai Frykowskiej, bohaterki Big Brothera. Zmarł 8 czerwca 1999 roku w szpitalu w Wyszkowie w wyniku ran zadanych nożem w nocy z 7 na 8 czerwca w posiadłości Karoliny Wajdy. Cała sprawa wywołała szereg komentarzy, kontrowersji i różnych teorii. Mężczyzna był operatorem filmowym. Bardzo interesowała go ta praca i spełniał się w niej. W ten sposób poznał córkę Andrzeja Wajdy oraz Beaty Tyszkiewicz, Karolinę Wajdę, w której to właśnie posiadłości miały miejsce te tragiczne wydarzenia. Podczas rozmowy na miejscu miała być Karolina oraz jej koleżanka. Bartłomiej Frykowski odszedł w wieku zaledwie 40 lat. Kolejne tragiczne odejście dotyczy aktora Adama Pawlikowskiego. Aktor zagrał w takich niezapomnianych produkcjach jak Kanał, Popiół i Diament czy Zezowate Szczęście. W ostatnim okresie życia uwidoczniły się jego problemy ze zdrowiem psychicznym, które nie pozwoliły mu podjąć pracy zarobkowej. Poważne problemy finansowe w połączeniu z długotrwałą chorobą sprawiły, że gwiazdor postanowił skończyć ze swoim życiem, skacząc z 8. piętra w styczniu 1976 roku. Miał 50 lat. Aleksander Ford był reżyserem filmowym pochodzenia żydowsko-rosyjskiego, twórca filmów dokumentalnych i fabularnych, w tym kultowych Krzyżaków. Odpowiadał za odbudowę polskiej kinematografii po wojnie. Polskę opuścił w 1969 roku. Pierwszą próbę odebrania sobie życia podjął w Kopenhadze, gdzie początkowo mieszkał. Było to po klęsce filmu Jest pan wolny, panie Korczak. Mężczyzna popadł w długi, a utrzymywała go o 30 lat młodsza żona, która po czasie go zostawiła i wróciła do USA. Mężczyzna pojechał za nią. Ta jednak wniosła pozew o rozwód. Było to zbyt wiele. Reżyser nagrał dwie kasety, dla żony i córki, po czym odebrał sobie życie. Była żona później miała zniszczyć obydwie kasety. Aleksander Ford odszedł w wieku 72 lat. Bardzo smutny był to odcinek. Jak zwykle dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia.